Witam Was. Dzisiaj chciałabym powiedzieć parę słów na temat tego, na ile terapia narcyzów, socjopatów, psychopatów, jak również innych ciężkich przypadków prowadzona przez nas samych, na ile ona ma sens i na ile jest skuteczna. Chcę od razu zaznaczyć, że w tym momencie wypowiadam się na podstawie różnego rodzaju wiedzy, którą nabywałam gdzieś tam na przestrzeni lat, na podstawie doświadczeń innych osób, ale też swoich, na podstawie własnych przemyśleń. Jest to moje zdanie. I żebyśmy się zrozumieli, oczywiście nikomu nic nie próbuję sugerować, żeby nie prowadził na przykład terapii swoich własnych partnerów, takiej powiedzmy po domowemu, czy też nie mam zamiaru nikogo przekonywać, żeby to robił. Najogólniej rzecz biorąc, chcę Wam tylko przedstawić takie swoje obserwacje, takie rzeczy, które ja zauważyłam. Przede wszystkim jest taka jedna rzecz. Już dawno zwróciłam uwagę na taką kwestię, że kiedy zaczynamy się wyzwalać z toksycznych relacji, jedną, jednym z pierwszych objawów jest to, że przestajemy próbować zmieniać tę osobę. Więc to już jest taka bardzo istotna kwestia, że my już w tym momencie przestajemy próbować wpłynąć na tę osobę na tyle, żeby zmieniać jej życie, żeby ją w jakiś sposób zbawiać, żeby ta osoba lepiej sobie radziła. Często dosłownie to jest pierwszy taki symptom, że można powiedzieć, w jakimś sensie zyskujemy wolność. Wolność od toksycznej relacji. Tak więc, czy moim zdaniem prowadzenie takiej, powiedzmy, domowej terapii swojego narcyza, czy tam socjopaty, czy innego paty, czy innego, tak jak już wspomniałam, powiedzmy toksyka, czy to ma sens? Powiem wprost, moim zdaniem sens jest znikomy. Po pierwsze, narcyzi, a zwłaszcza narcyzi, nie chcą się zmieniać. Oni uważają, że są najmądrzejsi, najlepsi, najpiękniejsi, najwspanialsi, że oni posiedli taki tajemniczy dar mądrości, który spłynął na nich w postaci jakiejś tam tajemniczej iluminacji. I takie osoby generalnie zmieniać się przede wszystkim po prostu nie chcą. Więc już mamy tak na dobrą sprawę utrudniony, yy, utrudniony start, już można by było powiedzieć tak naprawdę, nim jeszcze w ogóle zaczniemy. Ogólnie ciężko jest zmienić dorosłego człowieka, co dopiero kogoś, kto jest owładnięty pychą i przekonaniem, że to właśnie ta otoczka, którą stwarza wokół siebie, to jest najlepsze, co może go spotkać. Jest naprawdę bardzo długa droga do tego, żeby narcyz zrozumiał, że warto by było zmienić coś w swoim życiu i tak naprawdę dopóki gdzieś tam nie zrozumie tego sam, to niestety mamy bardzo mocno pod górkę. Przede wszystkim, kiedy narcyz najczęściej zaczyna rozumieć, że coś jest nie tak.
Według nie tylko mnie, ale też tak miałam okazję posłuchać niektórych specjalistów, to ja bym powiedziała, że przede wszystkim wtedy, kiedy narcyz po raz kolejny dostaje kopa od życia. Po prostu, kiedy po raz kolejny zostaje porzucony, kiedy po raz kolejny ktoś daje mu do zrozumienia, że ma go zwyczajnie dosyć i że nie da się z nim wytrzymać. Kiedy już dosłownie ląduje na dnie, może się albo od tego dna próbować odbić, albo na tym dnie tak naprawdę zostaje. Druga przyczyna, dlaczego według mnie to takie nasze domowe terapeutyzowanie, zwłaszcza naszych partnerów, jest niekoniecznie skuteczne i troszeczkę na pograniczu sensu, chociaż wiadomo, na cza- w tym czasie, kiedy nam tak bardzo zależy, zwłaszcza na partnerze, oczywiście człowiek odruchowo to robi, że próbuje tej osobie pomagać, tłumaczy, że może ty miałeś trudne dzieciństwo, wiesz, bo przez to, że ta twoja mama tak do ciebie mówiła, to dlatego ty teraz tak na mnie przenosisz te emocje, no to jak ty tak zaczynasz mówić, to no jakby to powiedzieć. Problem polega na tym, że większość z nas nie jest psychologiem, nie jest terapeutą, psychoterapeutą, psychiatrą, więc po prostu najczęściej jest tak, że nie mamy doświadczenia i wiedzy. Zwyczajnie nie wiemy, jak prowadzić terapię, a już zwłaszcza terapię narcyza. Możemy doradzić jakiejś koleżance, która ma niską samoocenę, co mogłaby ze sobą zrobić, żeby sobie pomóc. Ale narcyz? Terapeuci od lat łamią sobie głowy, jak tak naprawdę wyprowadzić tego narcyza na prostą. A tym bardziej, czego my oczekujemy tak naprawdę po samych sobie. Oczywiście ja jestem zwolenniczką takiego twierdzenia, że potrzeba matką wynalazku, więc zawsze może się okazać, że któreś z was akurat wpadnie na pomysł, jak można tego narcyza jakoś naprostować. Tylko jest jedna zasadnicza rzecz. Pytanie, czy w danej sytuacji udaje się narcyza zmienić od wewnątrz, czy udaje się jedynie wpłynąć na jego zachowanie? Bo czasami jest tak, że taka przeciętna osoba, która niekoniecznie jest psychologiem czy jakimś tam terapeutą, wpadnie na fajny pomysł, jak można gdzieś tam na tego narcyza wpłynąć. Tylko problem polega na tym, że jeszcze raz pytam, czy to jest trwała zmiana i czy ta zmiana dotyczy narcyzmu, czy tylko zmienia jakieś elementy zachowania tego narcyza. Bo jeżeli to tylko zmienia zachowanie, ale ten narcyz dalej jest tym, kim był, no to no niestety, ale to jest znowu nieskuteczne. Kolejna kwestia. No cóż, <clears throat> narcyz po prostu nie chce, żebyśmy byli jego terapeutą, ponieważ narcyz, a zwłaszcza narcyz, chce, żebyśmy robili za zwierzynę, za niewolnika, za, jakby to ująć, hmm, No ty masz być parobkiem jego. Masz być jego przynieś, wynieś, pozamiataj, masz się do niego dopasować, masz go, jak to niektórzy nazywają, zasilać, w sensie dostarczać mu różnego rodzaju fajnych emocji, których ono potrzebuje, albo masz być okazją do tego, żeby się móc na kimś wyżyć, masz być tą cytryną do wyciskania, a nie terapeutą. No bo tak w ogóle to raz, że nie jesteś dla niego zwyczajnie autorytetem, no bo nie jesteś autorytetem w tej akurat dziedzinie, czyli jakieś terapie tam, psychia- psychiatria, psychologia i tak dalej. No a inna kwestia, no to, no jakby ci to powiedzieć? No jak narcyz ma być z tobą szczery? Na przykład, no co, taki narcyz ma ci powiedzieć, yy, wiesz, na przykład załóżmy na co dzień jesteś jego dziewczyną i masz na imię Agnieszka. Zupełnie przypadkiem tak jak ja. No i Agnieszko, yy, przynieś mi gazetę, Agnieszko, ale ty jesteś niedobra, czemu mi nie przyniosłaś, jaka ty jesteś wstrętna i tak dalej. I na przykład narcyz mówi do ciebie takie rzeczy, nie? A później jesteś Agnieszką terapeutką, to znaczy panią już Agnieszką, panią Agnieszką terapeutką i, i pan narcyz mówi ci, no wie pani co, ja dzisiaj powiedziałem tej swojej Agnieszce, że, że ma mi gazetę przynieść, a jak nie chciała, to y, zacząłem ją <clears throat> łajać, no bo y, chciałem, żeby ona poczuła się y, taka maleńka i żeby łatwiej było ją kontrolować. No przecież ci tak nie powie, no bo jak, y, słuchajcie, no terapia wymaga pewnego rodzaju szczerości. Narcyz, w ogóle narcyz i szczerość to, y, to już w ogóle połączenie takie dosyć abstrakcyjne. Ale jak narcyz ma się przed tobą otworzyć? Rozumiesz, on ciągle manipuluje, ciągle kłamie, ciągle kombinuje i co ma ci się przyznać? No tak, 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 właśnie, tak, widzisz, rzeczywiście ja nawet ostatnio ci tak trochę oszukałem i w sumie to w ogóle to cię ostatnio tak, jeszcze okłamałem o czternastej dwanaście i w piątek jeszcze ci nałgałem, ale to takich kitów ci, mówię, ci nażeniłem, że o Jezu. No ale no, no i co ma powiedzieć, że słuchaj, no robię to, no bo mam sam tak popierdzielone życie, że jak widzę, że jesteś szczęśliwa, to muszę ci też coś zepsuć, no tak ci powiem, no nie. No bo jak będzie później tobą manipulował, jak zdradzi ci swoje metody. No więc no zobaczcie, no trochę to stoi w zaprzeczeniu. No i kolejna właśnie kwestia, która jest związana z tą poprzednią rzeczą, czyli w, w terapii jest taka zasada, że generalnie terapeuta powinien być osobą obiektywną, a żeby być obiektywny, to najlepiej, jeżeli to jest ktoś po prostu obcy. Czyli to nie może być jakaś tam siostra twojego narcyza czy ktoś. Nie. To w ogóle powinien być ktoś obcy. Zupełnie, zupełnie. I najlepiej jeszcze, żeby oczywiście ta osoba no, miała pojęcie o terapii akurat narcyzów na przykład, czy te tam socjo, te, so, so, socjopatów, czy y, jakichś tam borderów na przykład z borderline'em, czy innych tam y, dziwnych, trudniejszych przypadków. No bo Jest, jest dużo takich typów, które dają w kość. Osoby, które mają skłonności sadystyczne, fanatyczne, yy, nadmierni perfekcjoniści, czyli tacy kontrolerzy często niestety typowi maniacy kontroli, despoci. No i jak? No, no jak takie osoby teraz mają poddawać się terapii u kogoś znajomego? No mówię, no to będzie zawsze ten problem, że taki ktoś się po prostu przed tobą nie otworzy. Ale to też jest nawet zwyczajnie niezgodne ze sztuką terapii. Tak więc najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to jest tak na dobrą sprawę spróbować tego swojego tam toksa, że tak się wyrażę, po prostu wysłać do terapeuty. Są specjaliści, on, za to im się też płaci, no bo też tak powiem coś tego, takiego trochę, no szczerze będzie. Ale czy ty chcesz być naprawdę pielęgniarką i chcesz, żeby twój partner był twoim pacjentem? Czy chcesz, żeby ta osoba, no chcesz partnera, czy chcesz podopiecznego? No, chcesz partnera, który będzie cię wspierał, czy chcesz problem? W sensie, no raczej jak tak prawidłowo to powinno się powiedzieć, słuchaj, no, no, no troszeczkę wiadomo, że każdy troszeczkę oczywiście temu partnerowi pomaga, jak ten partner ma problem, bo my czasami tak naprawdę w ogóle jako partnerzy, mężowie, żony yy, jesteśmy, czy jako osoby gdzieś tam będące w jakiegoś rodzaju tam związkach, relacjach i tak dalej, bardzo często też służymy jako oparcie, jako przyjaciele i tak dalej. Ale właśnie, no, chodzi o to, żeby być raczej przyjacielem, a nie, a nie terapeutą. To znowu no, troszeczkę jest pomieszanie ról. Oczywiście przyjaciel może być sto razy lepszym terapeutą niż najlepszy terapeuta, to wszystko się zgadza. Ale pytanie, czy ty chcesz partnera, czy podopiecznego, to jest pytanie tak naprawdę kluczowe. Tak więc, co radziłabym w temacie tych wszystkich terapii i tak dalej? Takie mam w zasadzie trzy rady. Pierwsza to tak jak już powiedziałam, wyślij, spróbuj przynajmniej wysłać tego swojego partnera po prostu do terapeuty, ale do kogoś innego, nie do ciebie. Bo też nawet wtedy jest taka obca osoba, która ma tytuł odpowiedni, odpowiednie stanowisko, jakieś doświadczenie i w momencie jak ty mówisz, że słuchaj, ty masz trochę problem, no wiesz, no próbowałam z tobą rozmawiać tyle i tyle razy, ale widzę, że no, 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 no nie umiem ci pewnych rzeczy wytłumaczyć, widzę, że masz problem jakiś tam z emocjami, czymś tam, czymś tam. I w momencie, jeżeli twój partner idzie do psychologa i psycholog mówi mu z grubsza to samo, to jest większa szansa, bo już dwie osoby mu to mówią, że do niego coś tam nawet dotrze. Tak więc raczej to jest kwestia, żeby w miarę możliwości próbować odsyłać do terapeuty, gdzie oczywiście narcyz raczej się na to nie zgodzi i w ogóle jak mu powiesz, że z nim jest problem, to on spojrzy się na ciebie jak na takiego głupka, że ojej. Także z narcyzem to w ogóle jest problem. No i dlatego mam tutaj dla ciebie inną, dużo lepszą radę, taką bym powiedziała prima sort. Ty idź na terapię.
Możesz iść do kogoś, ale możesz też czytać książki, możesz słuchać takich nagrań jak to. Yy, oczywiście niekoniecznie tylko i wyłącznie na moim kanale. Ty idź na terapię. Ty sobie posprzątaj w głowie. Yy, ty zadbaj o siebie, zadbaj o swoją samoocenę, poczucie wartości, o swoją asertywność, czyli taką umiejętność obrony dosłownie samego siebie bez jednoczesnego krzywdzenia innych ludzi. Żeby nie być egoistą, ale żeby stać się, żeby przestać też być jednocześnie takim, takim człowiekiem usłużnym, który wszystko z siebie daje. Czyli żeby umieć zachować taką równowagę, żeby z wszystkimi ludźmi w miarę możliwości być w porządku, ale przede wszystkim też, żeby być w porządku z taką jedną osobą, którą ty jesteś, bo ty też jesteś tak samo człowiekiem jak inni. Dlaczego masz być w porządku wobec innych, a nie być w porządku wobec siebie? Dlatego jedna z istotniejszych rzeczy to własna terapia. I przede wszystkim, jeżeli ty w sobie coś zmieniasz, to w sposób pośredni zaczniesz zawsze siłą rzeczy jakoś wpływać na twoją relację z tym, tym twoim takim, że się tak wyrażę nieładnie, toksykiem. Bo w momencie, kiedy ty masz problem ze swoim partnerem, który jest naprawdę trudny, ciężki, jakiś agresywny, ma jakieś dziwaczne zachowania, jakiś atencyjny jest, taki skupiony na sobie, egoista i tak dalej. W momencie, kiedy ten partner widzi zmianę w tobie, zaczyna to na niego też wpływać. I ja tutaj nie będę oszukiwać i mówić, że wtedy yy, twój narcyz nagle stanie się dobrym człowiekiem, bo <clears throat> prędzej z tobą zerwie, szczerze. Prędzej będzie tak, że raczej się z tobą rozstanie, bo się kapnie, że ty jesteś po prostu już za mądra, albo już zrobiłeś się zbyt, no zbyt taki ogarnięty, już nie dajesz się łapać na głupie pułapki. Może być też tak, że ten narcyz będzie bardzo cię testować. Bardzo, a zwłaszcza narcyz, a zwłaszcza właśnie osoby takie skupione na sobie, takie wyjątkowo atencyjne, takie właśnie yy, przewrażliwione na punkcie zwracania na siebie uwagi. <clears throat> W momencie, jak nauczysz się reagować na jego zachowania, takiego, takiego, takiego człowieka, no może być tak, że ten człowiek na początku będzie miał takie podejście, że będzie taki, hmm, będzie się tak zastanawiać, co się z tobą dzieje. I tak na początku nawet będzie się zachowywać całkiem poważnie, tak całkiem fajnie i, i może nawet na jakiś czas przestanie kłamać i manipulować, ale to tylko dlatego, że dojdzie u niego do, że tak powiem, yy, przepalenia zwojów mózgowych, co doprowadzi do tego, że przez chwilę będzie musiał się zastanowić, jakie nowe manipulacje wprowadzić. Więc innymi słowy, narcyz nie przestanie manipulować, tylko na jakiś czas zawiesi swoje manipulacje, żeby się zastanowić, jak postępować z nowym tobą. Więc albo będzie dalej drążyć i będzie dalej kombinować i szukać jeszcze bardziej wymyślnych metod, albo prędzej czy później po prostu dojdzie do tego, że się rozejdziecie.
Lub może też tak być, że przez to, że nauczysz się panować nad swoimi reakcjami na, na narcyza, na przykład może się nauczysz się zdrowo dystansować do, tych, do takiego narcyza. To znaczy, dosłownie warto jest się troszeczkę od niego odsunąć, odciąć, troszeczkę mniej czasu na przykład spędzać. Czasami takie rzeczy bardzo pomagają. Ja na przykład kiedyś miałam sytuację, że pewna pani bardzo mnie ochrzaniła w internetach, bo zapytała, jak radzić sobie z narcyzem, żeby nie był taki uciążliwy. No i doradziłam jej, żeby no, na przykład spędzili trochę czasu osobno. No i ona po prostu naskoczyła na mnie strasznie agresywnie. Ale słuchajcie, ja znam taką parę, gdzie no powiedzmy jedno z nich jest narcyzem i to naprawdę dużo, dużo daje. To przynosi bardzo dobre skutki, bo jak narcyz posiedzi troszeczkę sam, to jest pewna szansa, że pewne jakieś tam, powiedzmy te rzeczy, które mu tam pączkują w głowie, że zostaną dla niego i że jak już się spotka z tą drugą osobą, no to po prostu nie będzie chciało się kłócić na dzień dobry. Oczywiście efekt może być też odwrotny, różnie bywa, natomiast czasami warto troszeczkę też dać tej osobie czasu, żeby troszeczkę za nami zatęskniła, a jak zatęskni, to może, może nie od razu będzie wyskakiwać z jakimiś dziwnymi zachowaniami. Więc tutaj też chodzi o to, żeby iść na terapię, żeby dostosować wasz sposób reagowania w zależności do tego, z kim jesteście. Bo na przykład w przypadku osoby z zaburzeniem tak zwanym borderline, nie cierpię słowa zaburzenie w ogóle, w przypadku osób o osobowości w typie borderline, tutaj na przykład izolacja będzie przynosić niestety odwrotny efekt. Border będzie się czuł jeszcze gorzej. Także tutaj wszystko zależy. I stąd uważam, że warto jest przede wszystkim szukać wiedzy, szukać informacji, samemu się rozwijać, dowiadywać się jak najwięcej o sobie, a przede wszystkim dowiadywać się, co zrobić, żeby po raz kolejny, że tak powiem, nie władować się w przykrą jakąś tam relację, czyli w kolejny jakiś beznadziejny związek, czy, czy żeby znowu nie dać się komuś nabrać, znowu nie trafić na jakiegoś pokręconego szefa i tym podobne. I tak na dobrą sprawę z tej mojej ostatniej porady wynika jeszcze jedna porada. I to jest porada, którą przeczytałam w książce Marty Stout pod tytułem Jak skutecznie radzić sobie z socjopatami. Tam była taka jedna konkretna porada: zadbaj o siebie. Faktycznie to bardzo dużo daje. My nie doceniamy czasami tego, że zwłaszcza narcyzi i osoby w ogóle takie bardzo atencyjne, skupiające się na sobie, potrafią nas tak trochę opętać i to do tego stopnia, że tracimy w jakimś sensie swoją tożsamość. Przestajemy się czymś interesować, przestajemy wykazywać pewnego rodzaju aktywności, które wcześniej były dla nas normą.
Bardzo jest często tak, że w ogóle zapominamy, kim tak naprawdę wcześniej byliśmy. Że nie wspomnę o tym, że no może po prostu najwyższy czas w ogóle zadbać o swoje własne po- potrzeby i to niekoniecznie tylko te podstawowe. Mamy potrzeby różnego rodzaju rzędów. Mamy potrzeby te takie niższe, podstawowe, właśnie takie, bym powiedziała wręcz fizjologiczne, ale mamy też potrzeby takie związane z naszym rozwojem, bo normalny, zdrowy człowiek ma potrzebę tego, żeby się rozwijać, dowiadywać czegoś. Natomiast niestety osoby narcystyczne często rujnują nasze plany, w ogóle osoby te tak zwane toksyczne. Więc żeby, żeby ktoś naszych planów nie rujnował, żebyśmy mogli robić to, to, co jest dla nas ważne, warto jest po prostu troszeczkę przemyśleć, co się stało z naszym życiem. Może warto, żebyś sobie też zadał takie pytania, takie niby oczywiste. Jak tam twoje zdrowie na przykład? Albo co z twoją pracą? Pracujesz? A może nie masz pracy? Straciłeś pracę i co? Poznałeś narcyza i przestałeś pracy szukać albo znalazłeś byle co? Typowa sytuacja. Będąc osobą narcystyczną, jeżeli utracisz pracę, to narcyz często będzie robił takie ruchy, żebyś albo tej pracy nigdy nie znalazł, albo przeciwnie, żeby cię po prostu, że tak powiem, skroić z pieniędzy do, do cna. No a jak tam twoje relacje z rodziną i znajomymi? Masz jeszcze znajomych, masz jeszcze przyjaciół? Masz ty z kim w ogóle jeszcze porozmawiać? Czy poza tą jedną osobą, z którą żyjesz, jesteś już kompletnie sam? Czy narcyz odciął cię już kompletnie od wszystkich, czy jeszcze masz kogoś obok siebie? Może jest ktoś, do kogo jeszcze warto się odezwać? Kiedy ostatnio miałaś lub miałeś urlop? Hm. A kiedy w ogóle robiłeś coś, co lubisz? Kiedy robiłaś coś, co jest dla ciebie naprawdę wartościowe? Takie pytania sobie warto zadać. Narcyz od, dosłownie odsuwa nas od życia tak bardzo, że jeszcze raz podkreślam, praktycznie zaczynamy zmieniać tożsamość. Zaczynamy stawać się niemalże kimś innym. Tutaj też pytanie, a może jakieś długi masz? Może jesteś pokłócony z kimś przez narcyza? Warto jest w końcu pomyśleć o swoim własnym życiu, nawet wiecie co? Po prostu po to, żeby dosłownie nie wylądować pod mostem. To jest naprawdę bardzo istotne. Dlatego podsumowując, jeżeli naprawdę chcesz odzyskać swoje życie, po to, żeby w ogóle żyć i przeżyć, bo czasami to jest nawet kwestia tego, że takie osoby toksyczne potrafią wywoływać nawet w nas choroby, to warto jest wreszcie dla odmiany zadbać o terapię własną, terapię ciała, duszy i psychiki. Zachęcam Was do tego. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Dużo zdrowia Wam się przyda z pewnością.